Dzisiaj Metron z... Wróć. Dzisiaj paczka z zegarem z Polski. A historia tej paczki jest taka. Mianowicie po ostatnim filmiku z renowacji Metrona odezwał się do mnie pan Łukasz, który chciał, żeby przejrzeć, wyczyścić i naoliwić jego zegar. Zapewniam Was, że nie jest to kolejny Metron, chociaż i tak kolejny Metron niedługo też pojawi się na kanale. Chodzi o to, że w tej paczuszce jest zegar no, dla mnie wyjątkowy i mam jakiś sentyment do tej marki. Nie mówię, że jest to najważniejsza marka w zegarmistrzostwie, ale rozpakujmy i zobaczmy. Najważniejsze jest to, żeby zegar do czasu transportu został dobrze zapakowany, ponieważ no, te wszystkie wstrząsy, które towarzyszą jakby przy transporcie różnych rzeczy, no, mogą go uszkodzić, pogorszyć jego stan. No, zaraz uchylimy rąbka tajemnicy. Jest i wahadło, to już mówi o jego wieku, że to nie będzie Metron. No to uchylmy rąbka tajemnicy. Dzisiaj Metron
Ten zegar stary, gdyby świat kuranty ciął jak znów.
z 1935 roku. Kurde, ale fajnie. A historia jest taka. Zegar nadaje się do czyszczenia. Ma on 86 lat. No to najwyższa pora. Oczywiście pewnie w trakcie, no widzę po stanie, był dbany, jest to zegar zadbany. Tarcza aż bardzo charakterystyczna dla lat 30., 40. No i już widać także tutaj po tym mechanizmie wpływy Junghansa, gdyż Becker został wchłonięty przez Junghansa. No to czas zabrać się za jego mycie, oliwienie, ogólny przegląd. Dobra, odkręcamy wpierw wskazówki. Tutaj już widać sporo tego Junghansa. Pan Łukasz jeszcze mi mówił, że ząbki tego wałka naciągowego są zjechane, więc postaram się go wymienić. Teraz uwolnię sprężynę. Dobra, sprężyny zwolnione. O, ale uwalony ten zegar, masakra. Niby taki ładny, a jednak taki uwalony. Właśnie. I to jest cała filozofia. Bęben sprężyny możemy sobie wtedy bardzo łatwo wyjąć. Jaki paskudny! Jaki paskudny! No masakra. No nie wiem, czym to było oliwione, powiedzmy. Nie powiem, wymaga czyszczenia. Uuu, tu jest zawleczka. No ktoś pomyślał, próbujemy tak, albo i tak, albo i nie wiem jak. <laughs> Chyba zaraz, jak zdejmę te płyty.
Dobra, spróbujemy rozlecić mechanizm. Jest to zegar, no, który nie był właśnie dawno czyszczony. Widać to właśnie po tych brudnych, zaolejonych, zasmarowanych syfem łożyskach. Więc teraz przechodzimy do części głównej tego filmu, mianowicie do czyszczenia zegara. Postanowiłem jeszcze raz osobno nagrać się, jak opowiadam o czyszczeniu zegarów, ponieważ opowiedzieć wszystko z pamięci jest niezwykle trudno, żeby to było jeszcze składne i mniej więcej neutralne, takie powiedziane w sposób podręcznikowy. Każdy wypracowuje sobie jakieś metody czyszczenia, oliwienia, rozkładania, składania zegarów, ich naprawy. Co zegarmistrz, co pasjonat, to inny zwyczaj. Dlatego trudno jest sklecić z tego spójną wypowiedź tak czysto z głowy, ponieważ mam jakieś swoje naleciałości i wiem, że zawsze mógłbym dodać coś od siebie. Dlatego to wszystko, co teraz powiem, no to ukradkiem zerkam na 22 rozdział książki Technologia mechanizmów zegarowych, montaż, konserwacja i naprawa braci zakonnych Bernarda Bartnika i Wawrzyńca Podwapińskiego. Jaki jest w ogóle cel czyszczenia zegarów? Z wiekiem zegara, z jego używaniem, z jego eksploatacją zbiera się na nim kurz. Kurz, wchodząc w reakcję z olejami, smarami, dostając się w różne kanaliki zegara, w jego zazębienia, powoduje to, że zegarowi jest coraz trudniej chodzić, ponieważ zapycha właśnie on zazębienia, a także powoduje gęstnienie smarów. Co prawda i smary, i oleje, kiedy się zużywają, to również gęstnieją, zmieniają swoje właściwości fizykochemiczne. Dlatego wówczas po kilkunastu czy kilkudziesięciu latach eksploatacji takie stare oleje i smary nie powodują, że zegarowi jest gładko chodzić. Dodatkowo powodują to, że nie tylko utrudniają chód zegara, ale także zwiększają tarcie w łożyskach. Zwiększa się zużycie samego zegara przez właśnie ten brud, który miesza się z samymi komponentami zegara i je po prostu jakby ściera.
Kiedy zegar powinien być czyszczony? No, kiedy będzie brudny. Ale taką granicą, rozsądną granicą, którą dałbym na czyszczenie zegarów, to jest okres kilkunastu, na przykład 15 lat. Co do oliwienia, to w ogóle powinno się pod tym względem zegary przeglądać częściej. Trzy podstawowe etapy w czasie mycia. Zmiękczanie, rozpuszczanie brudu, jego wypłukiwanie, a następnie osuszanie części zegara. Jak możemy zmiękczyć i pozbyć się brudu w zegarach? Podzielę to na dwa sposoby. Pierwszy, taki z domowego warsztatu, już praktycznie się go nie stosuje w zakładach zegarmistrzowskich, to jest taki, że bierzemy benzynę ekstrakcyjną, rozpuszczalnik ekstrakcyjny. Tych rozpuszczalników, które mogłyby być użyte do czyszczenia zegarów, jest kilka, kilkanaście. Jednak takim podstawowym jest właśnie ta benzyna ekstrakcyjna i kąpiel w niej całego mechanizmu. Po zmiękczeniu tego brudu możemy przystąpić do mechanicznego zmywania tego brudu, czyli po prostu pędzelkiem, szczoteczką czyścimy zazębienia, zębniki, same płyty mechanizmu, łożyska, czopy. Co do czyszczenia łożysk i czopów, to tak jak kiedyś przeczytałem, dawno temu używano do czyszczenia łożysk zegarowych rdzeni gałązek bzowych, suszonych. Nie wiem, czy to jest w ogóle wykonalne, ponieważ te rdzenie są bardzo miękkie. Te miękkie rdzenie, no moim zdaniem fantastycznie nadają się do czyszczenia osi zegarów i czopów. Doskonale czyszczą, ta miękka poduszeczka bardzo dobrze czyści same ośki, czyści dobrze czopy. Używam takich gałązek bzowych przeciętych w pół albo pociętej na takie plasterki. To jest moja technika na podstawie właśnie tego, co przeczytałem i co zasłyszałem o czyszczeniu zegarów. Niekiedy właśnie takie gałązki drzew, na przykład trzmieliny, z tego co słyszałem, suszy się, następnie zaostrza końcówki i takimi, można powiedzieć, wykałaczkami czyści się dokładnie łożyska zegarów, ponieważ sam rozpuszczalnik nie jest w stanie umyć nam łożyska. Musimy pomóc mu wyczyścić dokładnie mechanizm. Czy to, co powiedziałem o czyszczeniu czopów i łożysk, jest w miarę neutralne?
Chętnie posłuchałbym opinii kolegów zegarmistrzów, czy zgadzają się mniej więcej z tym, co właśnie mówię. I oczywiście muszę zaznaczyć, że cały zegar, kiedy go myjemy, musi być dokładnie do najmniejszej części rozłożony, czyli rozkładamy wszystkie ośki, wyjmujemy z bębnów sprężyny, myjemy je dokładnie. Bardzo istotne jest wymycie, dokładne wymycie. Kiedy czyściłem jeden z zegarów, pomimo całego wyczyszczenia z zegara, zostawiłem tylko bębny sprężyn. Bębny sprężyn wyczyściłem z zewnątrz, tylko właśnie ośkę, czop, ten wieniec zębaty i to wszystko. I takie z powrotem włożyłem do zegara. Co się okazało po wyczyszczeniu i naoliwieniu całego zegara? Że zegar nie chciał chodzić, nie miał siły. Te stare smary naprawdę bardzo dużo dają przy chodzie zegara, bo właśnie od czystości zegara zależy jego kultura pracy. Przy czyszczeniu zegara niewskazany jest pośpiech, bo możemy na przykład skrzywić czop, oś, możemy nawet złamać czop, może nam jakaś część wypaść, możemy przeoczyć jakiś istotny brud. Bardzo ważne jest wymycie na przykład zębników. Właśnie w tym Beckerze, którego miałem okazję czyścić, właśnie był tak zasmarowany jakąś zgęstniałą oliwą. Trudno mi powiedzieć, co to w zasadzie było za smarowidło. Chyba jakieś stare masło, nie wiem. No grunt, że musiałem się wspomóc wykałaczką i dokładnie każdy zębnik wyczyścić z tego smaru, z tej oliwy, której benzyna nie była w stanie pociągnąć. Musiałem mechanicznie pomóc i wykałaczką po prostu każdy zębnik w zegarze wyskrobać i potem dopiero czyścić to pędzelkiem nasączonym benzyną. Następnie po takiej kąpieli zegara w benzynie, wiadomo, że ta benzyna jest dość brudna i ma mniej więcej kolor jakiejś ciemnej, ciemnożółtej ochry i tej benzyny należy się po prostu pozbyć i warto na koniec takiemu zegarowi zrobić płukankę z czystej benzyny ekstrakcyjnej. Po prostu go dokładnie przepłukać, pędzelkiem jeszcze raz przeczyścić cały zegar i pozostawić go do wysuszenia w jakimś ciepłym miejscu. Drugi sposób czyszczenia zegara, który wychwyciłem na forum zegarmistrzowskim i w ogóle z różnych opowiadań, to jest użycie myjki ultradźwiękowej i płynu Gronal, rozcieńczonego płynu Gronal.
Jest to taka firmowa nazwa dla płynu na bazie amoniaku, który jest doskonałym środkiem czyszczącym do zegarów, dedykowanym do zegarków i zegarów. Taka kąpiel zegara w rozcieńczonym gronalu i w kilkuminutowym cyklu pracy myjki, no, przyczynia się do tego, że zegar jest po prostu czysty. Aha, muszę zaznaczyć, gronala nie wąchamy. Przeczytałem, że jeden pan, bo ten kolor gronala jest bardzo charakterystyczny, postanowił odkręcić i powąchać go, no to musieli go cucić. Także no to jest nie za dobry dla zdrowia środek i z nim lepiej się obchodzić w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. To tak z grubsza o czyszczeniu zegarów. Przede wszystkim to, co tu właśnie opisałem, to jest dosłownie konspekt z całego rozdziału czyszczenia zegarów. Każda drobnostka w zegarmistrzostwie to jest temat rzeka i przede wszystkim rozdział dotyczący czyszczenia i oliwienia zegarów to bardzo duże rozdziały, bardzo duże zagadnienia, dlatego warto sięgnąć do literatury. Można sobie wypracować swój własny, indywidualny sposób czyszczenia mechanizmów zegarowych. Należy krok po kroku organizować sobie tutaj pracę, rozłożyć taki zegar, posegregować mniej więcej części ze względu na wielkość, jakieś śrubki, nakrętki, kliny, podkładki można umyć osobno w jakimś małym słoiczku. Z kolei te większe części jak tryby, płyty, to wszystko można umyć wtedy w większym jakimś wiadereczku, nie żałować tej benzyny, wymyć go dokładnie, osuszyć i dopiero wtedy możemy przejść do składania zegara, do smarowania różnych części i do oliwienia.
Jak było widać na pierwszych ujęciach filmu, zegar przyszedł sam, jako mechanizm, wahadło, kluczyk. Nie kazałem wysyłać skrzynki, no bo byłyby to koszty. Postanowiłem tego Beckera sprawdzić w skrzynce po Metronie. No śmiesznie wygląda taki Gustavo Metron, ale przynajmniej wiem, że zegar chodzi bez zarzutu już ponad 24 godziny. Pracuje także mechanizm dzwonienia, także cieszę się z tego, że kolejny zegar ruszył.